Szklana butla, a najlepiej w doniczce.
Szklana butla. Albo żeby cały ten, nie separator, ten syfon, <laughs> nie syfon, ten cały, wiesz, nie dozowniki, te automaty do wody, co się nosi.
Syfon. Jezus. Baniak ten, mów po polsku.
Nie, a nie w plastiku. Nie!
Metalowe?
Jak ekspresy do kawy wyglądają już takie do wody, że sobie wybierasz gazowana, niegazowana, ciepła, zimna, podstawiasz, naciskasz i ci leci.
Kran?
Maszyna do wody.
Maszyna.
<laughs> Maszyna do wody.
To było taka maszyna do wody, taki ciągnik tylko do wody.
Ale nie dymił.
Kurwa, nie dymi.
Chyba że w lewo dużo się dało.
Nie dym, ja nie wiem, gdzie tam olej lali w to. Ale to on dwa razy przykręcił, leciała czysta kryształ. Ja mordę podstawił, 2 godziny pił. Zeszczał się pod siebie w trakcie, ale szkoda było odchodzić. Nie kończyła się matka, mówię ci! Jakoby górę rozkroił i z góry ta woda leciała! Jak kiedyś ta matka Józka opowiadała, co niby w górach była i widziała ten potok, to ten potok tam płynął!
Przed oczami mi stanął, jak w prawo dałem.
Mamuś, przysięgam ci, żadna magia, ale poszedł chłop i gorąca była. Skóra mi z dwóch palców, mamuś, zeszła, zobacz. Ale k***a, żal było odstawić. No takie ciemniaki. No tak dzisiaj wyglądamy my.